Jeden kilometr pod ziemią, ciemność i wszechobecny pył, który z każdym oddechem trafia do wnętrza płuc. Choć był to dla nas bardzo wymagający projekt, jego realizacja sprawiła nam wielką satysfakcję. Mowa tutaj o filmie szkoleniowym zrealizowanym w technologii wirtualnej rzeczywistości dla Jastrzębskiej Spółki Węglowej. Szczerze mówiąc, nie sądziłem, że nasza kamera trzysta sześćdziesiąt w takich warunkach przetrwa oba dni zdjęciowe. Przetrwała, a my w całkowitej ciemności zrealizowaliśmy świetny materiał w rozdzielczości osiem K. Trzeba wspomnieć, że w kopalni węgla panują specyficzne warunki. Ryzyko wybuchu metanu nie sprzyja pracy kamery. Jeśli w danym miejscu poziom metanu przekroczy odpowiednią wartość, cały sprzęt elektroniczny musi bezwzględnie zostać wyłączony. Dodatkowym utrudnieniem dla nagrań trzysta sześćdziesiąt w kopalni jest fakt, że pod ziemią panuje kompletna ciemność. Choć niektóre fragmenty są oświetlone, światła jest zdecydowanie za mało. Wykorzystaliśmy przenośne lampy L E D, które pozwoliły nam w zadowalający sposób doświetlić nagrywaną przestrzeń. Film ma charakter szkoleniowy, więc istotne było realistyczne odwzorowanie procesów i zadań zachodzących w pracy górników. Pracowaliśmy na różnych głębokościach. Najgłębiej ponad jeden kilometr pod ziemią. Był to dla nas bardzo ciekawy projekt. Jego efekty wykorzystuje aktualnie Jastrzębska Spółka Węglowa po to, by podnosić poziom wyszkolenia swoich pracowników.